Czy wygrałbyś pojedynek z Jokerem w prawdziwym życiu i jesteś bardziej sprawny od niego? Rozegraj te trzy konkurencje i zobacz, kto by wygrał. Pierwsza konkurencja to wstanie z pozycji siadu tureckiego. Spróbuj wykonać to bez podpierania się rękami ani kolanami. Jeżeli Ci się udało, to gratulacje. Punkt dla Ciebie. Jeżeli nie, to Joker wysuwa się na prowadzenie. Teraz pora na coś prostszego. W drugiej konkurencji spróbuj zrobić tak zwaną agrafkę na obie strony, czyli i jedną, i drugą ręką łapiąc za plecami na zmianę od góry i od dołu. Tutaj tak samo. Jeżeli Ci się udało, masz punkt. Jeżeli nie, to Joker zdobywa punkt. Sprawdźmy teraz Twoją rozciągliwość grupy kulszowo-goleniowej. Jeżeli usiądziesz ze złączonymi nogami prostymi w kolanach i będziesz w stanie dotknąć stopy, ale przynajmniej tak zwanym stawem międzypaliczkowym bliższym, czyli PIP, to wygrywasz tę konkurencję i zgarniasz punkt. I co? Jesteś sprawniejszy niż Joker i pokonałeś go? Daj znać w komentarzu.